Szczęść Boże. Pozdrawiam serdecznie. Dzisiaj już przeżywamy Niedzielę Palmową i przychodzimy do naszych kościołów z palmami. Przychodzimy, by tak jak ludzie głosić, że nasz Pan, nasz Król przychodzi do nas, przychodzi do naszego miasta. Ale też dzisiejsza liturgia przyprowadza nas pod krzyż. Dzisiejsza liturgia mówi o męce Jezusa. W Ewangelii właśnie czytamy o męce Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, chciałbym się podzielić kilkoma takimi myślami. Właśnie takie te dwie sceny. Z jednej strony entuzjazm ludzi, którzy witali Jezusa, którzy krzyczeli, śpiewali Hosanna. I później ta druga scena, już myślę, że zdecydowanie całkiem inny tłum, inni ludzie, którzy krzyczeli: ukrzyżuj. No, Piłat tym ludziom i można powiedzieć nam, i to jest przecież ciągły nasz wybór, właśnie postawił dwóch ludzi, Jezusa z Nazaretu i Barabasza. I wydaje nam się, że no tu powinno być wszystko jasne. Możemy mówić, jacy byli źli ci ludzie, że wybrali Barabasza. Ale chyba nie do końca tak, bo Barabasz nie był po prostu zwykłym przestępcą. On był, można powiedzieć, politycznym mesjaszem. I to jest jeszcze na to zwraca uwagę papież Benedykt XVI, Barabasz, jego imię Bar Abbasz, syn ojca. To jest, można powiedzieć, swojego roda, można powiedzieć, to była ironia. Przecież Jezus był synem Ojca. Dlatego tu ten wybór między Jezusem Synem Boga, który przyszedł miłością przez krzyż, przez swoją ofiarę, ofiarę dobrowolną, ofiarę miłości nas odkupić, i Barabaszem, który siłą proponuje inny porządek, proponuje jakiś raj na ziemi. Papież Benedykt w tej książce, swojej pięknej książce, głębokiej, Jezus z Nazaretu, pyta się, czy my znamy Jezusa, jakiego Jezusa znamy. I można powiedzieć, że dzisiejsza liturgia, czytanie męki przyprowadza nas do właśnie tego Jezusa, który był prawdziwym Jezusem. Jezusem, który z miłości oddaje życie za nas, abyśmy my mieli życie. Moi drodzy, każdy z nas dokonuje różnych wyborów i stajemy przed tymi różnymi wyborami. Niech właśnie pomocą w tych naszych wyborach będzie ta znajomość, będzie to rozmiłowanie się w Piśmie Świętym, nasza modlitwa. To nas umocni, to da nam siły. I pamiętajmy, dobro, które wydaje się niekiedy być zagłuszonym, tak jak właśnie, bo można się pytać, no gdzie byli uczniowie, gdzie byli ci, których Jezus uzdrowił, dlaczego oni tam nie krzyczeli? Myślę, że wielu z nich było, że wielu z nich może i próbowało coś zrobić, ale być może, że właśnie ten krzyk większości był na tyle głośny, że ich nie było słychać. Ale przecież po Wielkim Piątku jest radość poranka wielkanocnego, kiedy przychodzi zmartwychwstały i mówi: pokój wam, czyli właśnie to dobro zwyciężyło. I tej nadziei w to, że dobro zwycięża, że dobro w końcu zatriumfuje, życzę dobrej niedzieli, dobrego też tygodnia. Spotkajmy się na uroczystościach Triduum Sakralnego. I właśnie te dni, czwartek, piątek, wielkie dni, będą też takim odnowieniem naszej wiary. Szczęść Boże.